Polska dwa tysiące dwadzieścia cztery, zakład Ursus, legenda, sakrum dla polskiego przemysłu i dla polskiego rolnictwa. Został sprzedany ukraińskiej firmie. Tej, tak, ukraińskiej firmie, gdzie Ukraina walczy i miliardy wysyłamy na Ukrainę, a jednocześnie Ukraina kupuje polski przemysł. I pytam się, gdzie jesteście, cały P S L, wszystkie organizacje rolnicze? No gdzie jesteście teraz? Do czego doprowadziliście? Wy jesteście z tego zadowoleni? Jesteście cichutko teraz? Wszystko jest ok, że ginie polskie rolnictwo? Bo Ursus, Ursus to był zakład przemysłowy, ale on był ściśle zintegrowany z rolnictwem polskim. I teraz was nie ma? Organizacje rolnicze? A wy rolnicy jak się czujecie teraz? Fajnie, zadowoleni, że kupowaliście jakieś Johny Deere'y, a teraz Ursus padł? No Polska ginie, Polacy, obudźmy się. Jeszcze jest czas, jeszcze można to odwrócić wszystko.